Witam, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj sobie troszeczkę w inny sposób zagramy, czyli normalny, ale zagramy sobie w Brawl Stars, a dawno nie grałem w Brawl Stars. Jak wchodzę, to widzę, że tu mamy coś za darmo do odblokowania i jest to chyba codzienny prezent, jak widzę, czyli 5 kredycików, zawsze coś, bo ja sobie nieraz tam grałem co ileś, jak nie było odcinków. Dużo, co naprawdę nie zrobiłem. Czy tu coś jeszcze? To jest chyba tu darmowe. Nie, a, bo przepraszam, nie chcę tego kupować. Ale tu mamy za darmo. Jedno tylko, ale zawsze coś. Widzę, że jest nowy sezon w tutaj. Nie będzie. Możemy sobie zagrać rankingowy. Pod tu z tym krabem. Ja tu sobie coś tam odblokowałem. Za darmo. Dobra. Posiłek mocy. Nie wiem, co to jest ogólnie. Ale chrumbucket? Nie rozumiem. Ale git. Możemy sobie kupić to, bo na to mnie stać. Na tamto z legendarnym to mnie nie stać niestety. Poziom pierwszy, jakiś burger, kraboburger, ikonę gracza taką. Więcej tutaj nic nie stać mnie, jak widzę. Nie ma tu nic takiego fajnego. I widzę tutaj tą rzecz, że tutaj normalnie jakoś tu mi to dziwnie. Bo tu jakiś pad? Nie rozumiem, o co tu chodzi ogólnie, więc tak tylko, wiecie. Tak wam powiem, bo ja nie ogarniam zbytnio. Zagrajmy, nie wiem, tą Nitą byśmy mogli sobie zagrać. Nie wiem, ja duo gram? Nie, a ten nowy trybik gramy. Ja go jeszcze nigdy nie grałem, tylko sobie zobaczyłem go przed nagraniem. O kurde, tu są 4 drużyny aż? Aha, i my walczymy na siebie, tak? Tak rozumiem to. Bo ja nie ogarniam trochę tego. Wy możecie bardziej pewnie to ogarniacie. Ja tego nie ogarniam i dawno nie graliśmy też sobie w Brawla. Więc sobie możemy zacząć też kontynuować tą serię. Było z 20 odcinków, było na tym, a dalej się to na niczym nie skończyło w sumie tak ogólnie. I tylko zatrzymałem się. Członek drużyny pokonany, zostało nam nas dwóch. Niestety tylko. A nie, tak to nie trafię, bo to są te... Jestem sam? Dobra, jest nas dwójka. Dobrze, dobra.
Dobra, nie dostał. Teraz się powinien zrespić ten jeden gościu. Ona za dużo bije, nie ma opcji. Nie ma opcji z nią. Piper jak już na 10 cubach jest, no to za mocne bije. No i widzicie? No i tutaj raczej pokona. No i przegraliśmy jako ostatni. Gramy sobie jeszcze jedną rundkę, by zobaczyć, bo może wygramy. Gramy znowuż Nitą, bo tu są w ogóle jakieś modyfikatory, ja nie ogarniam tego wszystkiego. Tu w ogóle jestem jakiś, nie wiem, jakiś coś tu mam. Ja tego po prostu nie ogarniam, no nie? Więc dobra, grajmy, grajmy sobie troszeczkę tutaj. Wiadomka, pograjmy. Co tutaj jest? Jakiegoś Power Cube'a? Te skrzynki to co tu dają? Te. Nie wiem, chyba nic. Mamy tutaj Power Cube'a w skrzynce. Nie wiem, po co on się już dał pokonać. Lecimy sobie z tym. Tutaj jest ode mnie gościówka. Boże, on jest nienormalny, nie? To są raczej... To jest bot. Tu niby pisze, że to jest bot, ale są też tacy gracze, co się niby... Wiecie. Więc dobra, lecimy sobie z tym tutaj. O, ja nie mogę, jak fajnie teraz lecimy. Co jest? Jak twoje konto zostało zhakowane? Ja nie rozumiem, co? Co? Jak? Jak? Wywaliło mnie z gry. Oto, wejdę jeszcze raz i zobaczymy, jak to będzie. Wchodzimy, ale co? Jak konto zostało zhakowane? Co? Ja nie rozumiem tego. Ja nadal tego nie rozumiem. O co chodzi? Jak zhakowane? Przecież zhakowane nie mogłoby być. No i nie, normalnie jestem w grze. Co jest? Utracono połączenie, inne urządzenie łączy się z tą grą? Co? Jak inne urządzenie? O co z tym chodzi? A mogę ruszyć postacią? Tak średnio widzę. Nie wiem, o co tu chodzi. No i znowu utracono połączenie. Dobra, ja nie wiem, napiszę do Supercella, a teraz z wami się żegnam. Elo!